Witam was w kolejnym odcinku z serii Assassin's Creed 1. No więc kontynuujemy naszą przygodę w grze Assassin's Creed. Dzisiaj na szczęście będzie mi się lepiej nagrywać, ponieważ jakby to powiedzieć, nie mam zbytnich przeciwności losu, takich jak rodzice, brat, dzwonienie kolegów i reszta rzeczy, więc wyłączyłem telefon i w ogóle takie te. Dobra. No więc kontynuujemy tą serię.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki. Żołnierze opuszczą swoje posterunki, żeby im się przyjrzeć. Dzięki temu będziesz mógł wejść na strzeżony obszar.
Dobrze. Więc widzicie, za każdym razem, kiedy się ładuje, daje nam jakąś radę. Dobrze. No to będzie odcinek 8. Pierwsze zabójstwo.
Altairze, zdaje się, że moi uczniowie nie do końca rozumieją, co to znaczy władać ostrzem. Może pokażesz im, co potrafisz?
Tam.
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Dobra, faktycznie jestem zajęty. Możesz mnie już wypuścić.
Już nie heretyku!
Musisz być bardzo zajęty. Rozumiem.
Dobrze.
Zrobi komuś krzywdę. Czyżby przed kimś uciekał?
No więc lecimy wykonać pierwsze zabójstwo. W tym odcinku raczej nie uda mi się jeszcze go dokonać, ale już niedługo powinno mi się to udać. Dla jaj se teraz zabiję asasyna. Dla jaj zabiję kolejnego. Lubię się z nimi bawić. Oh shit, nie udało się. No i gratuluję, geniuszu. Oh shit, ale spadło.
To nie skończy się dobrze.
I widzicie, można na nich nieźle potrenować. Tylko dopóki nie mam kontr, będzie ciężko.
Co? Kto to zrobił? Co się stało temu biedakowi?
Jak widzicie, fajnie można się pobawić, można by potrenować te różne nowe sztuki na nich, oni i tak się odnawiają.
O nie! Co tu się stało?
Więc zabawa jest dozwolona.
Gdzie jesteś? Wiem, że gdzieś tu jesteś! Kiedy on przestanie się wygłupiać?
O shit. Więc idziemy, sobie idziemy. Trzeba udać się do Damaszku. I do tamtejszego biura asasynów porozmawiać z Rafikiem.
Ten człowiek chyba się śmieje.
Jak widzicie, mam tylko pięść, ukryte ostrze i miecz.
Co on robi?
Ale niedługo stan mojego wyposażenia się zmieni. Wezmę sobie tego konia czarnego.
Ja!
Widzicie, przy galopie można wyciągać miecz.
Ja!
Tak więc. Tylko że jakoś tak dziwnie kamera się trochę zmienia. Nie lubię tego obrazu, ale szybciej dojadę do celu, tak więc. Jednakże się opłaca. Nie opłaca się uważać na mieszkańców, oni tak
Ja!
mało znacząco. Najwięcej znaczy nasza misja.
O, więc już za chwilę dojedziemy do Damaszku, o ile dobrze pamiętam, do Damaszku. I będziemy musieli rozpocząć dochodzenie dotyczące zabójstwa kupca Tamira.
Gdy zostaniesz wykryty, dobrym sposobem na oczyszczenie sobie drogi jest zrzucanie żołnierzy z dachów i wpychanie ich do wnętrza budynków.
Ja! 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 Ha!
Jak widzicie, tutaj jeszcze są asasyni. Trochę, ale jednakże są. Są tu również wieże
Ja!
Zrobi komuś krzywdę.
obserwacyjne, na których można aktualizować mapę.
Czyżby przed kimś uciekał?
Znaczy punkt obserwacyjny, sorry. Ja na nie mówię wieżę, bo nie wiem dlaczego jakoś mi... Jakoś tak z przyzwyczajenia. Za chwilę sobie wejdę na wieżę. Nie podoba mi się tu ryj. Dobra. On zaraz będzie coś gadał, a ja nie lubię, jak oni gadają, więc wejdę sobie po cichutku. Naszą wieżyczkę i zrobię sobie ten, zasynchronizuję sobie teren. Mam nadzieję, że nie macie nic przeciwko. Czekajcie. Dobra. Oj, Jezus Maria! Altair! Oj, bardzo przepraszam. Naprawdę niechcący to było. A dobra.
Możesz odwracać uwagę innych, wykorzystując zwłoki. Żołnierze opuszczą.
To nic. Chcę tylko dojechać do Damaszku i wtedy rozpoczynamy misję.
Ja!
No nie.
Wow. Przed czym tak ucieka?
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów.
Dobra, już. Aha.
Wow.
No więc jednak muszę wejść na tą wieżę.
Co go skłoniło do takiego biegu? Przed czym tak ucieka?
Bardzo nie lubię ich komentarzy, ponieważ są... O kurna. Gdzie jest moja ręka? A tu, dobra, spoko. <laughs> Niezły błąd.
Tym razem postaram się nie spaść. Po zasynchronizowaniu tego terenu wydaje mi się, że skończę ten odcinek. Sorry ogólnie, że to trwa tak długo, ale bardzo niechcący spadłem. No. Raz się żyje. Dobra. Wejdę sobie i zasypię. Dobra. Więc na tym na razie skończę odcinek. Widzimy się w następnym. Do widzenia.